Tak, zaczynamy majóweczkę. Ja naprawdę uważam, że życie jest za krótkie, żeby jeść brzydkie i niedobre śniadanie, więc zrobiłam sobie takie przepyszne pancake'i bananowe. Ozdobiłam ładnie, jest słoneczko, jestem na tarasie, więc zaraz sobie zjem i po prostu zacznę majówkę. Dzień dobry, majóweczko, witam we vlogu z majówki. Stwierdziłam, że nagram dla Was malutkiego vloga, co robię podczas tych 3 dni wolnych, bo chciałabym jak najlepiej spędzić ten czas, ale mam też taką mini healing era, czyli wiecie, chcę sobie porobić rzeczy, na które normalnie nie mam czasu, taki mini self-care time, więc pokażę Wam we vlogu, co robię i jak spędzam czas. Też nie będzie to, wydaje mi się, jakoś super ciekawy vlog, bo takie moje domowe dni, nigdzie nie jadę, zostaję. Poniekąd mam wolny dom, zostałam tylko z moim bratem, bo moi rodzice też pojechali sobie na majówkę, więc powiedzmy living alone. Dzisiaj jest tak piękny dzień, już jest taka wiosna, ja siedzę sobie teraz u mnie na altanie, śpiewają ptaki, jest cieplutko. Ja miałam dzisiaj się wyspać i spać do 11, 12, bo normalnie ja wstaję 7, 8 godzina i stwierdziłam, dzisiaj sobie pośpię dłużej, a mam w nocy przestawiłam budzik na 8:20, dlatego że nie lubię tak tracić dnia i chciałam jak najbardziej go wykorzystać, więc wstałam rano, poczytałam sobie nową książkę, bo zaczęłam teraz taką. Zrobiłam sobie jakieś tam szybkie skincare, zrobiłam jogę, dawno nie robiłam jogi o poranku, naprawdę jak mam czas, to bardzo lubię to zrobić, dlatego że później się czuję taka rozciągnięta, taka w swoim ciele, nie taka połamana. Nie ukrywam też, bardzo bym chciała wrócić do treningów regularnych, bo jak mnie oglądacie dłużej, to wiecie, że ja miałam w zimie taką małą sportową erę, nie chcę wszędzie używać słowa era, ale miałam taki sportowy czas, gdzie wiecie, codziennie robiłam treningi, jeszcze szłam biegać i tak byłam sportowym świrem i bardzo fajnie mi w tym było, ale później, nie wiem, jakaś kontuzja nogi mi się stała i musiałam przestać, ale bardzo bym chciała wrócić, ale wiecie, jak to jest wracać do czegoś po dłuższej przerwie, to już jest coś innego. Poszłam później z Tochą na spacer, pochodziłyśmy sobie, było tak przyjemnie i miałam słuchać podcastu, ale zawsze, zawsze się tak kończy, że zamiast podcastu jest muza, jakaś fajna muza leci, taka good vibes, więc tak właśnie było i tak naładowało mnie to pozytywną energią, zjadłam sobie pyszne śniadanko, które Wam też pokazywałam wcześniej i później dla balansu godzinę przesiedziałam na telefonie, bo nic mi się nie chciało i później mi ten czas tak trochę zleciał, już jest powiedzmy popołudnie, w sumie późne popołudnie, ja wypiłam sobie przed chwilą przepyszne takie probiotyczne, probiotykowe smoothie na drugie śniadanie i teraz wzięłam sobie Komputer i będę robiła francuski. Powiem Wam, że ja ten francuski już uczę się go od 2 miesięcy, sama na Duolingo i to może się wydawać głupie Duolingo, ale naprawdę moim zdaniem lepsze głupie Duolingo niż nic, bo naprawdę czuję się już w tym języku dużo, dużo płynniej niż w hiszpańskim, który miałam w szkole przez 2 lata. A wiecie, ten francuski robię od 2 miesięcy i umiem się normalnie już porozumiewać po francusku. Wiadomo, nie mam francuskiego akcentu, ale mam jakiś zasób słów, potrafię budować zdania, więc wow, jestem dumna z siebie, więc ja tak robię około 4-5 lekcji dziennie i dla mnie to jest wystarczająco. Kiedyś tam jeszcze sama coś dla siebie poszerzałam dodatkowo tą wiedzę na YouTubie czy gdzieś, teraz tego nie robię, bo mi się nie chce, <laughs> ale robię po prostu to Duolingo zazwyczaj, no codziennie powiedzmy, czasem mi się zdarzy jeden dzień w tygodniu opuścić, ale mimo wszystko robię codziennie. Wyszłam na dwór, zrobię Duolingo, poczytam i dzisiaj też sobie zaplanowałam zrobić jakąś maturkę taką, wiecie, w sensie próbną, jakiś jeden arkusz, jutro też jeden na majówkę, ogólnie zaplanowałam sobie 2 arkusze, mam jeszcze dzisiaj do napisania esej z angielskiego, więc tak nie chcę tego czasu, tak wiecie, przytracić. Chcę też zrobić coś, jeśli chodzi o naukę, bo jak teraz mam prawo jazdy i robię to prawo jazdy, to praktycznie całymi dniami mnie nie ma w domu, bo te wykłady są od 16 do 20, muszę tam dojechać, wrócić, więc nie mam czasu, żeby tak de facto się uczyć samemu z innych przedmiotów, bo cały czas mam to prawko na głowie. A teraz majóweczka, więc dobry czas, żeby porobić coś pod kątem matury, w sensie na spokojnie, powoli, ale ten czas tak szybko i nieubłaganie leci, że lepiej zacząć teraz, niż później mieć za dużo, uważam, na głowie, dlatego jest wolne, ale ja się pouczę, bo i tak mam wakacje i tak nic nie robię. Czy majówka jest od tego, żeby jeść codziennie lody? Być może. Kupiłam zapas lodów, bo sklepy są zamknięte, a ja zawsze po obiedzie mam ochotę na coś słodkiego, więc dlaczego by nie zjeść sobie loda? Życie jest za krótkie, więc... Ostatnio przyszły do mnie buty i wy tutaj na kanale jeszcze ich nie widzieliście, więc pokażę wam na cudeńka, bo nie mogę się na nie napatrzeć. Samby. Meczują teraz z moją koszulką, ale cudo. Dają mi taki vintage vibe do takich... Ja mam w głowie już outfity z nimi, po prostu nie mogę, top, po prostu one mi tak pasują do letnich stylizacji, nawet do sukienek. Okej, moja nauka się skończyła i robimy ciastka, bo mi się nudzi, mam robotę, ale mi się nudzi, więc robimy ciastka. Robimy takie najprostsze ciasteczka czekoladowe. Oczywiście już gdzieś zrobiłam i za bardzo roztopiłam masło. Szybka zmiana kadru i sypiemy cukier. Masła było, robię z połowy porcji, bo nie zjem całej. 100 gramów masła i 100 gramów cukru.
I sypiemy dużo soli, to jest moja uwaga, bo ta sól tak pięknie wyłamuje ten smak. Wbijamy teraz jedno jajo. Odważamy mąkę około 180 gramów, ale to jest, wiecie, moja matma, bo to wszystko trzeba dzielić na dwa. I proszę Państwa, oczywiście ulubiona Jackson. Zobaczcie, co tutaj mam. Moje ciacha. Już się nie mogę doczekać, jak one się upieką, ale jak one się upieką, będzie trzeba czekać, aż one wystygną jeszcze, bo takie gorące nie są dobre. Wow. Tutaj jest cała blacha, więc biorę. Dzień dobry drugiego dnia majówki. Dzisiaj jest 2 maj i troszeczkę mi się dzisiaj przeciągnęło, bo wstałam też o 8, ale trochę inaczej sobie dzień rozplanowałam. Dzisiaj bez jogi, poczytałam, zjadłam śniadanie, zrobiłam takie parę rzeczy, które miałam sobie na dzisiaj zaplanowane. Zapakowałam paczki, bo dzisiaj jest dzień roboczy, więc skoczę sobie zaraz je wysłać, bo idę na spacer teraz dopiero. Jest godzina wpół do dwunastej. Druknęłam sobie arkusz maturalny z matematyki, będę dzisiaj robiła. Wczoraj zrobiłam tak naprawdę, mimo że myślałam, że nie zrobię nic, że się trochę obijałam, tu piekłam ciastka, tu później wieczorem wyszłam, to mimo wszystko dużo zrobiłam. Też zrobiłam wczoraj 10-minutowy pilates na sam wieczór i super, mam nadzieję, że uda mi się wrócić do regularnych treningów. No i też napisałam esej, zrobiłam sobie słówka, jeszcze muszę dzisiaj zrobić fiszki, więc tak w miarę mi idzie, jeśli chodzi o to uczenie się do majówki. Muszę pobrać sobie jeszcze apkę do prawka i wreszcie zacząć robić te testy. I tutaj ja jeżdżąca na rowerze, tak dawno nie jeździłam, bo wiecie, nie było sezonu, więc wracam. Po prostu to wszystko ma taki vibe, rowerek, komary, słońca, jakiś las, po prostu grateful. No teraz przyszedł czas na totalnie mniej przyjemną część poranka, czyli matma. Jest godzina 11, ja się to wzięłam, zrobiłam sobie jakieś rzeczy do prawka, też takie, więc tak produktywnie zaczęłam ten poranek. Zrobiłam treningi, jogę. Zignorujcie proszę moje dziwne przyzwyczajenia, wełniany sweter i spodenki letnie, krótkie, ale się nie przebierałam po treningu, a zrobiło mi się teraz zimno, bo dzisiaj jest zimny dzień. Myślałam, że sama majówka będzie ciepła, ale jest zimno i jest pogoda jak w styczniu, w lutym. Ja jestem poniekąd człowiekiem uzależnionym od pogody, jak widzicie, dlatego dzisiaj już tak nie poszłam na spacer rano, bo nie było słonecznie, ale to zaraz się wybieram, bo jest godzina prawie 12, w pół do 12. Chwilę jeszcze porobię te zadania, bo zrobiłam dosłownie kilka. Porobię te zadania i zbieram się na spacer, biorę Tochę. Ale powiem Wam, że dzisiaj mimo wszystko zaczęłam bardzo fajny dzień, bo wstałam sobie o 8 rano, poczytałam moją książkę. Powiem Wam, że jak się ma fajną książkę, to po prostu czyta się tak z przyjemnością, a nie odlicza strony. I ja mam tak właśnie z tą książką, jutro koniec majówki, więc chciałabym fajnie wykorzystać dzisiejszy dzień. I nie wiem, kiedy skończę vloga. Wydaje mi się, że pokażę Wam jeszcze moje zamówienie z Zary, które ostatnio zamówiłam dzisiaj. I co? I skończę vloga, ale póki co jeszcze wydaje mi się, że coś tam dzisiaj nagram. Jutro przyjdzie paczka z Zary, więc też Wam pokażę. Jutro już lecę na kolejne wykłady. Do prawka kończę i zaczynam jazdy i wsiadam w auto i jeżdżę, zdaję. Dzień dobry, ostatniego dnia vloga. Jest już 4 maj, czyli majówka się powiedzmy skończyła. Ja zaraz lecę na wykłady do prawka, już moje ostatnie. Ale pokażę Wam, co przyszło mi z Zary. Nie przyszło całe zamówienie, ale pokażę Wam najważniejszą rzecz, czyli piękny talerzyk. Talerzyk, miseczka, coś takiego. Myślałam, że to będzie większe, ale bardzo ładny. Piękny. Ja właśnie robię szybko makaron, żeby sobie zjeść, także żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za oglądanie vloga. Życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu, czy czegokolwiek innego. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz i buziaczki.